Dzisiaj kościołem stacyjnym w Rzymie jest Bazylika Świętego Wawrzyńca poza murami. Jest to bazylika, w której święta Cyriaka w swoim grobowcu w katakumbach pochowała ciało świętego Wawrzyńca. Kiedy nastały czasy Konstantyna, tenże wybudował na tym miejscu małą kaplicę oraz wyznaczył miejsce na cmentarz, ponieważ wielu ludzi chciało być pochowanych blisko swojego patrona, ponieważ Rzymianie bardzo cenią sobie świętego Wawrzyńca i w ten sposób powstał jeden z największych cmentarzy właśnie wokół grobu świętego Wawrzyńca i tak jest do dnia dzisiejszego. Jest to miejsce szczególne, dlatego że w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim jedyna bomba, jaka spadła na Rzym, to jest właśnie bomba, która spadła na Bazylikę Świętego Wawrzyńca. To właśnie to miejsce odwiedził sługa Boży Pius dwunasty, ale jest to miejsce, które oprócz szczątków świętego Wawrzyńca także przechowuje szczątki świętego Szczepana, tutaj sprowadzone i tutaj złożone razem w grobie. To jest także miejsce szczególne, ponieważ tutaj jest pochowany błogosławiony Pius dziewiąty. To jest ostatni papież, który stał na czele państwa kościelnego, ponieważ przyszedł rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty, Piemontczycy przekraczają bramy Rzymu, zdobywają to miasto i od tego momentu Rzym staje się laicki, niepapieski, staje się też stolicą Zjednoczonych Włoch. Pius dziewiąty jest szczególnym papieżem także dla Polaków, ponieważ wbrew decyzji Rosji carskiej beatyfikował Andrzeja Bobole, także kanonizował błogosławionego Jozafata Kuncewicza i przekazał wtedy tą świecę niepodległości, którą każdego roku zapala prezydent Świątyni Opatrzności. To jest świeca kanonizacyjna z racji kanonizacji Kuncewicza i wtedy Pius dziewiąty, przekazując tą świecę, powiedział: zapalcie ją w wolnej Polsce. I tak też się stało. Senator Trąmpczyński w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, już po odzyskaniu niepodległości, zapalił świecę, którą przekazał błogosławiony Pius dziewiąty. To jest także papież, który mianował kardynałem Leduchowskiego, więziony był przez Prusaków, potępił Kulturkampf i był bardzo przychylny Polakom. Może dlatego, że jego sekretarzem był kardynał Czacki, którego grób znajduje się w Bazylice Świętej Prudencjany, w miejscu, gdzie mieszkał święty Piotr. Kolumny, które znajdują się w tej bazylice, pochodzą z pogańskiej świątyni, ale najważniejsze jest to, że jest to miejsce pochówku świętego Wawrzyńca, tego, który oddał swoje życie, aby bronić Kościoła, który stwierdził, że ubodzy to są ci, którzy stanowią skarb tego Kościoła. To może być ubóstwo materialne, to może być ubóstwo duchowe. To jest często nasza nędza, ale dzięki Chrystusowi ta nędza przeradza się w skarb.